Cześć, cześć, siemaneczko, ludziska, tutaj Gruchasz Games, a to jest taki randomowy odcinek z Aklinatora, ze mną jest Słonik, Natalka
Cześć!
Hejo!
i Kornelia.
Hej!
Nas jest bardzo dużo dzisiaj i od razu mówię, że tą, ta postać, którą teraz zgadujemy, to jest Rezi, czyli zaczynamy.
A gramy w ogóle w Akinatora, jakby ktoś nie wiedział.
No, mówiłem. Yy, twoja postać jest prawdziwa.
Nie wiem. <laughs>
Wyczytajcie, wyczytajcie, Słoniu naciska.
Czy twoja postać wygrała kiedykolwiek piosenkarski konkurs w sadu?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Rezi? Jest związana z Five Nights at Freddy's.
A co to kurwa jest?
Nie, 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 Mandzio, Mandzio nagrywa, chociaż nie, nie nagrywa.
Nie wiem. No, Rezi mamy, nie?
No, a Mandzio z tego nagrywał.
Czy twoja postać ma wyjątkowo długie włosy?
Nie.
Nie ma długich włosów.
Czy twoja postać ma dziecko?
Nie.
Nie.
No tego to nie mam pewności.
No właśnie.
Nie żyje, nie żyje pewnie.
Czy twoja postać jest gwiazdą? YouTube tak.
Mhm.
Czy twoja postać zrobiła muzyczną karierę solową?
Mm-mm.
Czy twoja postać jest żołnierzem U S A Armii?
Tak! Z pewnością.
Chyba nie.
Z pewnością.
<laughs> Nie, nie.
Czy twoja postać jest piosenkarką, piosenkarzem?
Nie, nie, nie.
Nie. Czy twoja postać często gra w filmach akcji?
Nie.
Nie.
G T A pięć. Czy twoja postać gra jedną z głównych ról w Przyjaciółkach?
Nie. Z pewnością.
Nie.
Czy twoja postać ma włosy koloru blond?
Nie.
Nie?
A, a.
Nie?
Rezi ma czarne włosy.
A no?
Słusznie.
Jak ja.
Czy twoja postać nosi czarne ubranie?
Zależy kiedy.
Zależy, zależy się, czy ubierze w czarne, nie?
Chyba... Czy...
Chyba tak.
Tak, chyba tak.
Czy twoja postać bardzo dobrze śpiewa?
Skąd mi to wiadomo?
Nie, nie, nie.
Czy spałeś w tym samym łóżku, co twoja postać?
Nie.
Czy twoja postać ma związek ze zjawiskami paranormalnymi?
Nie.
Nie.
Czy twoja postać jest groźna?
Nie.
A.
Czy twoja postać miała wiele dziewczyn?
Tak. Mogę.
Chyba tak.
Czy twoja postać zna się na F N A F? Czy to jest? Nie wiem.
Nie wiem.
Czy twoja postać ma obecnie ponad pięćdziesiąt lat?
Nie. Nie.
Z pewnością.
Z pewnością.
Czy twoja postać jest bohaterem musicalu?
Nie.
Nie.
Kurwa, co się tak na mnie patrzysz?
Czy twoja <laughs> postać pojawia się w M T V?
Nie.
Nie.
M T V I A G D?
To jest R T V jeden.
A, no R T V. <laughs> Czy twoja postać ma sławnych krewnych?
Mm, nie. Ma kolegę, z Musiałem teraz ostatnio, była z Maciejem Musiałem.
Czy twoja postać ma związek z policją?
Nie.
A,
Nie. Nie, nie.
A było pytanie o aktora.
Nie. Powiedz mu, że nie.
Nie.
O kurde.
To, to, się, to się wytnie.
<laughs> Nie.
To się wytnie.
Nie.
Dobra, kij. Yy, zagraj.
Zagrajmy od początku.
Okej.
Mam do początku tam.
O. Zag- zagraj. I teraz... Spadaj.
Z drzewa.
Dobra, damy piętnaście lat.
<laughs> To się wytnie.
Nie, nie było tego słychać. Kij. Czy twoja postać pochodzi z Polski?
A kogo mamy w ogóle?
Bloła. Teraz Bloła.
Słowak?
Tak.
Aha.
Czy twoja postać jest youtuberem?
Tak.
Tak. Czy twoja postać jest dziewczyną?
O kurde,
Nie. Czy twoja postać ma psa? Nie wiem. Czy twoja postać gra w Minecrafta? Tak. Czy twoja postać jest wojn...
jest wojownikiem ninja.
Nie. Czy twoja postać mieszka w... z rodzicami? Tak. Czy twoja postać ma ponad milion subskrypcji?
Sprawdź.
Milion dwieście. Dzisiaj mówiłem. Czy twoja postać nosi krótkie włosy?
No nie wiem, czy to takie różnie są.
Chyba tak. Czy twoja postać...
Tak. Znaczy teraz, teraz nie kręci, ale...
Teraz nie. Teraz nie, ale tak. Czy twoja postać ma długie włosy?
No...
Nie. Czy twoja postać mieszka sam w domu?
No tak to było podanie co.
Nie. Czy twoja postać gra w Minecrafta?
Tak.
Tak. Czy twoja postać pochodzi...
Nie jest żółwiem.
Nie, pochodzi, ja już czytam. Czy twoja postać... Nie.
Chodź za nie.
Czy twoja... Czy twoja postać ma głowę z... Czy twoja postać ma znany pseudonim?
<laughs> Tak.
Czy twoja postać ma zwierzaka? Nie.
Lomek.
Ja pierniczę.
Idę do domu.
Idzie do domu. Obraziła się.
Nie, boli mnie ręka, aż osłabłem, naprawdę.
Tylko teraz.
Nie wiem, to jest...
No.
Kogo tam znalazłem?
Mandzia.
Mandzio?
Sań.
Nie znam go. Więc...
Nitrozyniaka. Stella zawsze to go słucha.
Dajcie mnie, może mnie znajdzie.
O. Nie bez tego.
Ticket, ticket, ticket.
Nie, nie krytyka, krytyka. Dawajcie Mandzia i nie krytyka, krytyka później, okej? Bo Mandzia to ogarniamy. O Jezus. Czy twoja postać jest kobietą? Nie.
A kogo teraz?
Czy twoja postać żyje w twoim kraju? Tak. Czy twoja postać tworzy? Tak. Czy twoja postać ma psa? Nie. Czy twoja postać gra w Minecrafta? Tak. Czy twoja postać pochodzi z Anglii? Nie. Czy twoja postać kiedykolwiek za...
Zaprzestała robienia zajęcia, z którego jest znana? Mandzio. YouTube.
Nie sądzę. Nie. Czy twoja postać jest... W...
Pytanie zajebiste.
Co?
<laughs>
Czy twoja postać pochodzi z książki? Czy twoja postać ma włosy na głowie? Nie, na dupie! Dobra. Y... Tak.
Daj chyba tak. Głos może. Co?
On jest, nie jest blondynem.
Okej.
Co to te F, F, N? To jest w komórce. F, N, A, F. Mandzio, gdzie Mandzio? Ma...
To jest krowa. Niby. No.
Animowane kreskówki?
Nie jest alienem mieszka.
Co to jest co?
Nie pamiętam.
A, N, F, coś tam. N, F, N.
F, N, A, F.
Nie. Wyczytajcie!
Czy twoja postać pochodzi z sitcom Powodzenia Charlie?
Czytajcie!
Czy twoja postać mieszka z rodzicami?
Z alienem.
Czy twoja postać była na Księżycu? <laughs> Czy twoja postać naśladuje różne głosy?
Mm, Kacper.
Twoja postać jest raperem?
Kacper.
Czy...
Hasło.
S K K F! S K K F!
Wpis.
O, chyba zadzwoni. Do kogo?
Chyba dobrze.
F K K F? Nie, nie, nie.
Z,
Był, no być był blisko. No, Weltes, Weltes i ten.
Masz, szukaj.
Aha. Dobra, to jest ta gra taka z horroru bardziej.
Dobra, teraz kto? Nie krytyk, krytyk?
No.
A może...
O!
A wskakuje?
O! No!
Ale to jest dużo osób. Trzeba wybrać konkretną. Jak będzie o...
Czarek.
Ja nie znam, ja
Czy twoja...
Dobra, najpierw tego nasze...
To wyczytajcie.
Najpierw nie krytykuj.
Dobra, nie, ty, ty czytaj.
Czy twoja postać pochodzi z Polski? Czy twoja postać stała się znana dzięki internetowi?
Stała się znana dzięki internetowi.
Czy twoja postać jest z rodzaju żeńskiego?
Twoja postać jest rodzaju żeńskiego.
Chyba nie.
Twoja
<laughs>
Twoja postać ma psa.
postać ma psa?
Ma?
Ma psa? A bo ja wiem? No nie wiem. Nie wiem.
No ja nie wiem. Ale fajnie wydaje zasadę.
Czy twoja postać ma psa? Nie wiem, daj nie wiem.
Nie wiem.
Czy twoja postać występuje w reality show? Czy twoja postać <laughs> Boga?
Jest synem Boga!
<laughs> Nie wiem.
Czy twoja postać jest gwiazdą muzyki pop?
Aaaa!
Czy twoja postać jest
Jest żółwiem.
Czy twoja postać występuje?
Nie no, ale w radiu był.
Y, tak, chyba. Tak, on, on pracuje w radiu.
On jest! On jest, bo nadal.
Twoja postać jest zes...
Pracuje w radiu.
zestawała?
Mm, Zależy, bo czasami...
Z trzydzieści lat ma.
To nie!
A nie.
Nie. Czy twoja postać jest...
Tak.
Czy twoja postać mieszka w Egipcie?
Nie.
Nie. Nie wiem. Tak myślę, że nie.
Była ministrem.
Nie.
Czy twoja postać... Czy twoja postać jest...
Co to jest Y?
I G N
No chuj wie.
Nie. Czy twoja postać jest...
Z Demi Lovato.
Nie. Twoja postać jest kobietą. E?
Ale tu mi fajnie chłodzi to.
Czy to
Tak, ma brudkę.
Malutka? No delikatnie,
No.
Zależy kiedy.
delikatnie. Mogę to wyciągnąć, żeby się lepiej chodziło?
Nie!
Mam wrażenie, że tam jest płyta włożona.
Płyta?
Płyta, on się tak kręci.
W sumie no to ta się to była płyta.
Nie.
Chłopie, yy, wiem, kto to może być yy, następny. Hogaty. Ciekawe, czy go zgadnie. Ostatnio oglądałem jego filmik.
Nie jest nic.
Yy, zrobił ludzi w konia, nie? Miał tu taką...
Nie ma długich włosów.
Miał tu taką małą płytkę, co zazwyczaj na niej jest Windows.
Mieszka czy nie?
A tego to nie wiemy.
No to ja to... to, to, to,
Jest tym. Radiem na pewno jakieś.
No. Z pewnością. Z pewnością teraz.
z G T A?
Ja postać jest związana z... Nie, chyba nie.
Grand Theft Auto.
Aha, bo twierdzę piętnaście lat.
Że my mamy piętnaście lat.
No.
No.
O.
A, zepsułem. Weź wyjść z tego i włącz. Zrób cięcie i najwyżej.
Dobra, cięcie.
To.
Jesteśmy.
Czekoladę.
No.
Teraz Kornelia z w mojej głowie.
Dwa.
Czekaj, połamę na początku czekoladę na kostki.
Ej, patrzcie.
Można zginąć.
Pochodzi z Polski? A kogo ma na myśli?
Y, nie, mam pomysł. Wiem kogo. Tego. Macieja Musiała.
Dobra.
Ja go nie, ja nie wiem nic o nim, ale dobra.
Maciej Musiał. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Tak.
Daj mi kilku.
Czy twoja postać stała się znana dzięki internetowi?
Nie to.
Nie. Czy twoja postać zawiera kiedyś związek?
Zawadła.
Nie. Ma dwadzieścia lat chyba.
Kto mówił?
Czekoladę.
Czekoladą.
Hello.
Weź ten telefon, aha, no idę. Bo mi kurde wyskoczy.
A.
Ej, Maciej Musiał gra, gra w rodzince kropka p l, w Czas Honoru i gdzie jeszcze?
Aha.
Czas no?
Tak.
Mhm. On już chyba umarł.
Aha, no tak.
Maciej Musiał. Maciej Musiał. A swoją olej.
Zapytanie, czy ma siostrę? Nie ma.
Tak.
Tak.
Mhm.
Daj, daj, daj się szkoda.
Boże.
No.
Robić tylko Zarina.
A połowę tu, a nie.
Na ziemi?
Nie.
Ja będę trzymać, będę stolikiem. Kurde, ja może nie.
Tak, tak.
Milion.
Rodzice pamiętam.
Ale to nie był dziecko.
Był dziecko.
Był dzieckiem.
A ci.
Ha! Ogólnie bardzo.
Daj mi to. Czekoladą muszę to zagłusz.
Nie rozumiem tego czegoś.
Teraz to.
Ja ci podaję.
Mm. Tego, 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 takiego, nie wiem. Tego.
Kogo?
No tego. Nie wiem kogo, ale kogoś mam na pewno na myśli.
Dodę.
Dobra, dawaj.
Spoko. Masz te same encyklopedie co ja. Takie same mam. Kosmowe.
Nie.
Nie.
Ma.
Doda jest związana ze Simsami?
Nie?
Nie!
Myślałem. Jakie ma włosy?
Tak. Tak.
Czarne ma.
Blond.
Blond!
No!
Blond?
No!
O, ostatnio w Pekeny Queen była.
Właśnie. Jezu, ona się na różowo wzięła.
Typowy film na YouTube?
Nie.
Ja nie wiem, może ma.
Tak.
Posrało cię?
Mhm.
Tak.
Doda. Dorota jakaś tam.
Rabczewska.
Pseudonimu scenicznego?
Tak.
Dorota Rabczewska.
<coughs> Jestem na głupich wypowiedzi.
Tak.
Mhm.
Jego <laughs> nie przeklina.
Z pewnością.
Tak.
Nie, nie.
Tak.
Nie wiem, nie wiem.
Tak.
Nie wiem.
Tak.
Nie, zdecydowanie nie ja.
Chyba tak.
Czy twoja postać jest związana z liczbą?
Co to tu ma liczba?
Zależy ile ma lat.
Ej, co liczba ma do tego?
Nienawidzę cię. Nienawidzę cię.
Ja pierniczę.
Jest kurwa blondynką.
Wow!
Wow!
Ja pierniczę.
Jedna piosenka, która mi się z nią kojarzy.
Nie wierzę.
Adam Kraśko.
O, no, <laughs> ten, ten to.
No!
<laughs> Adam Kraśko.
Ten to rozwalił system.
Wiśniewski!
Czy twoja postać jest kobietą? Nie. Czy twoja postać...
Nie wiem, daj nie wiem.
Tak.
I wszędzie daj nie wiem, zobaczymy co wyjdzie.
Nie.
Ej, przecież on jest piosenkarzem! Tak!
A to nie było bez kawa.
Nie.
Nie, bo szukał
Dobra, <laughs> nie muszę.
Ma telefon komórkowy?
Tak, na
Tak,
No pewnie.
pewno.
no raczej.
To nie wiadomo.
Dzwonił już nieraz do tej.
Tak.
Czy, a co tam pisało?
E, piosenkarką.
Dredy nie.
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 Nie, jest.
Chyba, że na...
Nie.
Nie.
Nie. On tylko disco.
Nie.
Twoja postać jest znanego nie.
Nie.
Czy, co napisało?
Nie.
Znanego zespołu.
Nie.
Nie.
Twoja postać...
Zależy?
Zależy. Chyba, chyba tak. Makijaż nosi? Na brzuchu!
Zależy?
O nie, nie.
Na brzuchu!
Nie, nie. Nie.
Nie.
Lekko tak, ale nie.
Postać jest znana pod pseudonimem?
Nie.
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 Kiełbasa?
<laughs> Prosiak?
Nie.
Czekaj.
No.
Nie. Jego życie to kabaret, więc nie.
Alternatywną.
No nie są z raperów.
Tak, weź tak. On tak.
Alternatywną.
Muszę zapisać, bo ja nie zapomnę.
Ma duże wargi?
No.
Yy, takie jak ja?
No. Nie, to nie.
To daj, że tak.
Nie wiem.
Nie, ono nie.
Nadzwyczaj duża? Tak.
Tak, i to ja.
No chociaż wiedział.
Jest w związku z gwiazdą.
Tak, z Olą Ciupą.
Tak?
Tak, tak,
Serio?
Tak.
tak.
Serio?
Tak.
Jest trolem?
Nie.
Zależy.
Czy twoja postać jest znana dzięki telewizji? Tak.
Tak.
Tak. Tak.
Tak.
Tak.
Nie.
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 Nie!
What the fuck?
Nie, to jest nie!
What the fuck?
What the fuck?
Bo było, było dużo pytań, czy jest gruba, czy jest duża i już wiedział, o co chodzi.
No.
Nie, to jest głupie. Fajne.
Nie wierzę w to.
Eee, czy, czy.
Kogo tak by nie zgadł.
Ja mi się rozmazała.
Nie, nie może zgaść. Nie może zgadnąć. Nie może te...
Jakiegoś celebryta, ale na tafę bym nie
Przepraszam.
Dalia, kto występował w kabarecie potem?
zgadnął.
Yy, Cezary Pazura możemy.
O, właśnie.
O!
Ale nie, no on będzie znał.
Spoko. Cicho!
Nie, może nie będę znał.
Może nie będę.
Dajcie mi...
Wiśniewskiego dajcie!
Ja go nie znam.
Nie.
Ale ja go znam. Nie znam.
Ja też go znam trochę.
To jest Rudolf.
No dobra, znam tak serio.
Czekaj, czy twoja postać jest z rodzaju żeńskiego?
Ale on się przetapował.
Nie. Nie, jest tak, <laughs> tak. Czy twoja postać... Tak.
Nie wiem, to są sobie.
On tak, on miał strzyżony.
Wiśniewski.
To.
Miał
Wiśniewski?
Wiśniewski.
Wiśniewski?
No, strzyżony miał.
Ej, teraz najważniejsze rzeczy tego nie rozlałam.
Lej
O wow.
Ej. Ej.
Co?
Nie.
Nie. Nie.
Wiśniewski? Może jak wpływam na...
Pracuje? Nie pracuje. On śpiewa nadal.
Nie no, jako piosenkarz.
Śpiewa, no to, no to, to, to jest praca, nie?
Śpiewa.
No to dawaj tak.
No to tak.
Mi też nalej tam jest.
Mm.
Teraz już nie.
Nie.
No to weź to trzy mniej.
A dawaj tak.
Twoja postać.
Nie.
Tak.
Tak.
Używasz Twittera? Chyba tak.
Chyba tak. Tylko być może nie.
Tak, no to już chyba wie kto.
Miał, miał.
Tak, miał, ale przefarbował, ale może powiedzieć, że ma.
To już wie kto. O właśnie. I, i to chyba tak.
I już.
No nie.
Nie, i to jest nie fair.
Nie, ja, ja w to nie wierzę.
Dobra, y, z wami był Gruchasz Games, Słoniu, Natalka i Kornelia. Żegnam was.